Czarne łabędzie, piękne, dostojne i dla niektórych prawie mityczne ptaki. Ale okazuje się, że nie tylko ptaki. Czarne łabędzie to bowiem metafora wydarzenia trudnego do przewidzenia, niespodziewanego, o bardzo dynamicznym, zaskakującym przebiegu, którego skutki są znaczące, a po wystąpieniu którego w zasadzie dochodzimy do wniosku, że ma ono swoje wytłumaczenie, uznając, że można było je przewidzieć. Katastrofa w Czarnobylu, upadek muru berlińskiego, Brexit. Wszystkie one były dla nas niewątpliwie wielkim zaskoczeniem, chociaż eksperci twierdzą obecnie, że praktycznie można było spodziewać się, że wystąpią. Według analityków Ernst & Young również obecna pandemia koronawirusa może być zaliczona do kategorii czarnych łabędzi, mając wpływ na biznes, społeczeństwa i gospodarki na całym świecie i to na niespotykaną dotychczas skalę. Samo pojęcie czarnych łabędzi pojawiło się i spopularyzowało w ekonomii od 2007 roku za sprawą Nassima Taleba, który uznał, że głównym zagrożeniem dla nas nie jest ignorowanie tego, czego nie potrafimy przewidzieć, ale głęboka wiara, że wszystko mamy pod kontrolą. Czy faktycznie tak jest? Żyjemy w świecie VUCA, świecie zmienności, niepewności, złożoności, niejednoznaczności, a to oznacza konieczność zarządzania ryzykiem. Nasz świat staje się przecież coraz bardziej nieuporządkowany i nieprzewidywalny. Co więcej, nadmiar informacji, który nas otacza, pozornie daje nam poczucie, że wiemy więcej, potrafimy policzyć wszystko wokół nas dokładniej i prognozować bardziej precyzyjnie. Niestety jednocześnie myślimy pewnymi schematami, uznając, że wszelkie trendy i prognozy są uzasadnione i pewne. Zdajemy sobie co prawda sprawę, że są one obarczone błędem, mimo to wierzymy, że jesteśmy w stanie nad tymi trendami zapanować. Tak jak mówił Nassim Taleb. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, co niezauważalne. Nawet nie zwracamy uwagi na znaki ostrzegawcze, które pojawiają się wokół nas, uznając, że są one zbyt absurdalne, by w ogóle je rozważać. Nie stawiamy pytań, które wykraczałyby niejednokrotnie poza nasze obecne wyobrażenie o świecie, bo głęboko wierzymy, że ta nasza przyszłość będzie podobna do przeszłości. Czy zatem kiedykolwiek będziemy w stanie precyzyjnie określić tę przyszłość, odkodować i odkryć to, co w niej nieprzewidywalne? Pewnie pomyśleliście Państwo o sztucznej inteligencji. Przecież te algorytmy dają nam przewagę opartą na szybkości analizy ogromnych zbiorów danych, analizy związków, zależności, identyfikacji złożoności, pomagają nam na co dzień bezpiecznie dotrzeć do pracy, zawierać transakcje na giełdach, rekomendują nam setki produktów w sklepach i wspierają nas w diagnozowaniu raka. Są wszędzie wokół nas i zdają się wiedzieć o nas więcej niż wiemy sami, dużo szybciej niż sami sobie tę wiedzę uświadomimy. No to dlaczego zatem ta sztuczna inteligencja, w której pokładamy tak ogromne nadzieje, nie pozwala nam skutecznie odkrywać nieprawidłowości w gospodarce, czegoś, co nie pasuje do dotychczasowych scenariuszy? Powodów jest kilka. Przede wszystkim te wszechobecne modele i algorytmy, jakimi się obecnie posługujemy, wskazują nam kierunek. Ale to nie oznacza jeszcze, że czarne łabędzie stają się łatwiejsze do identyfikacji. Te inteligentne algorytmy działają na danych dotyczących przeszłości. Są zatem kontynuacją tego, co znamy. Sztuczna inteligencja nie może w związku z tym w oparciu o nie wnioskować o zjawiskach, trendach, z pewnych anomaliach, których nie zna. Nie zapominajmy też, że wykorzystywane obecnie rozwiązania w zakresie sztucznej inteligencji to tak zwane narrow AI, czyli sztuczna inteligencja przeznaczona do realizacji precyzyjnie określonego, ale wąskiego obszaru aktywności człowieka. Ona gra w szachy, prowadzi samochód, rozpoznaje nieprawidłowości na zdjęciu rentgenowskim i jest w tym znakomita. Ale aby odkodować tę naszą rzeczywistość, potrzebujemy czegoś więcej. Potrzebujemy General AI, czyli ogólnej sztucznej inteligencji, która mogłaby przewyższyć nas w zasadzie w każdym zadaniu poznawczym, zwiększając tym samym nasze możliwości predykcji przyszłości. Na nią niestety przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać. Ten świat wokół nas zmienia się bardzo szybko i dotyczy to już nie tylko samych zmian technologicznych, bo ta czwarta rewolucja jest takim ucieleśnieniem przeplatania się i coraz większej synergii technosfery i biosfery. Te technologie cyfrowe, które mogą nam pomóc w przewidywaniu nieprzewidalnego, same przyspieszają tempo zachodzących wokół nas zmian. Z jednej strony dają nam szansę na szybsze i bardziej dokładne wychwytywanie przesłanek wskazujących na ewentualne pojawienie się zjawisk nietypowych, co pozwala przypuszczać, że w przyszłości być może występowanie tych czarnych łabędzi będzie rzadsze, ale jednocześnie z drugiej strony dynamika zmian powodowanych przez te same technologie może zmienić nasz świat w zaledwie kilka sekund. A to z kolei oznacza, że poziom niepewności i zmienności wcale nie będzie mniejszy. A zatem może to wcale nie technologie są kluczem do naszej przyszłości i odkodowywania. Może czas, abyśmy otworzyli nasze umysły, odrzucili założenie, że wszystko to, cokolwiek się wydarzy wokół nas, już znamy, zobaczyli to, czego nie chcemy zobaczyć, uwierzyli w to, co kompletnie wydaje nam się nieracjonalne. Co więcej, być może jeśli nie potrafimy wykrywać czarnych łabędzi, być może warto, abyśmy chociaż częściowo spróbowali wykorzystać pojawiające się konsekwencje. To bowiem może okazać się szansa na wypracowanie nowych modeli biznesowych, nowej przewagi rynkowej i tu te technologie mogą nas już niewątpliwie wesprzeć. Ta umiejętność szybkiej adaptacji do nowych realiów pozwoli nam na kreatywną destrukcję i przesuwanie granic dotychczasowych ekosystemów zależności biznesowych. A koncepcja cyfrowego darwinizmu zakłada, że o przetrwaniu podmiotów rynkowych decyduje ich umiejętność przystosowania się do zmian zgodnych ze zmieniającym się środowiskiem, w którym one się znajdują. Może więc warto?
Czy grozi nam w przyszłości bunt robotów, a może blackout? Brzmi absurdalnie, prawda? Ale czy na pewno?